Gwizdek sędziego i rozpoczynamy. Piłkę przejmuje drużyna przeciwna. Czy będzie prowadzenie? Koniuszkami palców sięga tej piłki. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Szansa! Ajaj! Nie ma bramki!
Doskonała praca obrońcy, nie pozwolił mu spokojnie złożyć się do tego strzału. Przez chwilę było gorąco.
Cierpliwie teraz konstruują akcję, nie dają rywalom przejąć piłki. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Szansa, może coś z tego będzie. Co teraz wymyśli? Do kolegów w polu karnym. Mogło być bardzo groźnie, ale obrońca w porę interweniował. Pedro Tiba. Jeśli przeciwnicy liczyli na więcej miejsca w ataku, to się przeliczyli. To dobry moment na centrę, ale szansa na prowadzenie. Można się było tego spodziewać. Pozwalali grać rywalom, aż wreszcie padła bramka.
Tak, obrona obroną, ale oni całkiem oddali inicjatywę, za głęboko się cofnęli i takie są skutki. Jeśli tylko czekasz na ataki, to w końcu któryś okaże się skuteczny.
Podanie za podaniem budują atak. Czerwiński. Pedro Tiba. Ależ podanie, jest okazja. Blokuje ten strzał, mogło być groźnie. Pedro Tiba! Ależ znakomicie obronił ten strzał, brawo! I będziemy mieli rzut rożny. Czerwiński. Ależ dobra okazja! Strzela obok bramki, zmarnowana jedenastka.
Wojnę nerwów wygrał bramkarz. Strzał minimalnie niecelny i piłka mija słupek.
Lech w ofensywie. Szukają cierpliwie okazji, podając między sobą piłkę, byle nie oddać jej rywalowi. Zobaczmy, co zrobi. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Zobaczymy, co teraz zrobi. Świetnie zblokował. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero. I rozpoczynamy drugą część meczu.
Lechici mieli dobrą pierwszą połowę.
Pedro Tiba. Świetnie zablokowane uderzenie. No i kolejne jego dobre podanie. Ślicznie to zagrał. Technika i zgranie to są atuty, którymi imponują. Bramkarz na posterunku. Piłka nie znalazła adresata i wyszła na aut. Grę wznowią rywale. Dobre, skuteczne podanie. Pedro Tiba. Co teraz zrobi? Nie ma gola. Tak, nie ma wątpliwości, będzie rzut rożny. No i powstrzymał akcję. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Groźne uderzenie, świetnie zablokowane. Nie pierwszy raz w tym meczu. Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Co teraz wymyśli? Jankowski. Bardzo ważna interwencja obrony. Dobre wybicie przez bramkarza. Piłka wzdłuż linii bocznej. Wspaniałe podanie. To zwycięży. Już niewiele czasu do końca, a wciąż remisowo. Dokładne podania. Piłka jest przekazywana jakby zupełnie bez wysiłku.
Wymaga to fantastycznego zgrania i dobrego.
Może dobić rywala? Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje! Drugi gol, mamy dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Mateusz Matras. Kolew. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Do końca meczu została już ostatnia minuta. I koniec spotkania, a więc awans stał się faktem. Radość kibiców, piłkarze dziękują im za wsparcie. Będą dziś powody do świętowania.
System pucharowy jest ekscytujący, ale nie pozostawia marginesu błędu. Przegrywasz, odpadasz. Ale właśnie dlatego takie spotkania są często zacięte, pełne walki i dramaturgii. Dzisiejszy mecz był tego doskonałym przykładem.